Cześć synek, ale dzisiaj jest piękna pogoda. Przejazd się już zamyka. Znaczy nie zamyka się, ale już dzwoni, zielone światełko. A tam coś jedzie, zaraz będzie widać. A tam też jakiś pan nagrywa albo robi zdjęcia. Pozdrawiamy. O, ale zatrąbił. No dobra, tu go będzie chyba ładnie widać. O, coś powoli jedzie, chyba coś ciężkiego dzisiaj. O, ale powolutku. Dwa będą. Jadą dwa. O kurczaki. O kurczaki, czołgi. Uj, jak mnie nastraszył. Jadą czołgi. Ja cię. Ja cię. Ale numer. No i nie wiem. No i teraz zagwozdka, nie powinno się takich rzeczy wrzucać. Tam zwykły pociąg, a tutaj... Ja cię. Ale numer.
Nagrałem czołgi. Tymon, ale film. No ale nie wrzucimy tego teraz. Jocie. Kocham cię, synek.